Marcin Bąk, witam Państwa, to jest program SUMA, a podsumowywać będziemy mijający tydzień wraz z moim Państwa gościem, którym jest Adrian Stankowski, publicysta, komentator występujący w licznych mediach, Gazeta Polska, Telewizja Republika, by wymienić tylko kilka. Witam Cię, Adrianie.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, gdyby na moim miejscu siedział Grzegorz Braun, powiedziałby, rządzą nami mafie, służby i loże. Na to wezwanie. Ale kiedyś mawiano chyba daj Boże, prawda? To była taka standardowa odpowiedź na staropolskie szczęść Boże. No właśnie, bo mamy mnóstwo wydarzeń politycznych, które przykrywają coś, co dla chrześcijanina powinno być milion razy ważniejsze. Druga niedziela Adwentu, tak? To jest najistotniejsza sprawa. Czekamy na Zbawiciela, na przyjście Zbawiciela. I od tego tematu też chciałbym naszą rozmowę rozpocząć, od tego, co jest najważniejsze dla chrześcijan. Ty, Adrianie, swego czasu dość mocno byłeś zaangażowany w, nazwijmy to, duszpasterstwo, w niesienie dobrej nowiny ludziom w trudnej sytuacji, ludziom, którzy weszli w konflikt z prawem. Masz spore doświadczenie w ewangelizowaniu, jeśli można użyć takiego określenia. W tym tygodniu zostały opublikowane, podane do publicznej wiadomości dane dotyczące religijności Polaków po pandemii. No i wnioski, jakie można wysnuć z tych danych, są raczej smutne. Postępuje, czy też przyspiesza dechrystianizacja naszego kraju. Nasz wspólny kolega Tomasz Terlikowski pisał już komentarze do tych danych. Przyspieszyliśmy, jeśli chodzi o dechrystianizację. Jak byś się do tego odniósł?
No to smutne zjawisko, które wiąże się nie tylko z pandemią, bo pandemia oczywiście wyostrzyła pewne zjawiska, ale w trosce o Kościół należy mówić prawdę o Kościele. A prawda jest taka, że Kościół znalazł się w pewnym kryzysie. Myślę, że to jest troszkę taki odsunięty owoc tego okresu, w którym Kościół był wielki w Polsce, był Jan Paweł II. No i w zasadzie to w zasadzie zwalniało z myślenia i z działania wszystkich chrześcijan, bo był Jan Paweł II, była taka opoka. Działy się też rzeczy niedobre, które z kolei są takim odsuniętym w czasie owocem komunizmu, wtedy czasu, w którym Kościół był niesłychanie atakowany. Myślę, że Kościół w Polsce czeka poważna próba, bo też i trendy, które są światowe trendy dechrystianizacyjne, są nadzwyczaj widoczne i nadzwyczaj groźne. To jest groźne już nie tylko dla Kościoła, ale dla całej cywilizacji, którą zwykliśmy nazywać cywilizacją europejską. Ja jestem dobrej myśli, bo Polacy są mądrymi ludźmi, wiedzą, jakie są fundamenty naszego funkcjonowania. To zresztą doskonale widać. Troszkę trzeba wychylić nosa poza Warszawę, poza jakieś wielkomiejskie ośrodki, pojechać na przykład na Jasną Górę, tam cały czas to życie religijne aż kipi, aż wrze od modlitwy i to dobrze. Jest, myślę, nie ma się co, znaczy to, bo to też nie jest kwestia statystyk. Ja bardzo przestrzegam przed takim myśleniem, bardziej chodzi o jakość naszej wiary. No, apostołów było 12, przypomnijmy, w tym jeden bardzo nieudany, a jednak chrześcijaństwo w Europie zwyciężyło, jednak ta dobra nowina została zaniesiona na cały świat. Jakoś tak jest, że co pewien czas Pan Bóg stawia nas przed pewną próbą. No, ta nie będzie łatwa, ale ja jestem dobrej myśli, damy radę jej sprostać.
Mówiłeś o cywilizacji, bo rzeczywiście nasza cywilizacja, cywilizacja łacińska jest ufundowana na między innymi fundamencie Ewangelii. Tam chodzi też i o filozofię grecką, o rzymskie podejście do prawa, sprawiedliwości. No ale ten element, ten komponent chrześcijański, ewangeliczny jest bardzo silny. Witałeś się staropolskim Szczęść Boże. To jest bardzo charakterystyczne, że jeszcze w okresie międzywojennym w ten sposób potrafili rozpoczynać swoją przemowę z mównicy sejmowej posłowie PPS-u, przedstawiciele lewicy, ówczesnej lewicy. Jakżeż daleko odeszliśmy od tych czasów, jakżeż daleko odeszła lewica, czy też ludzie chcący się za lewicę uważać w dzisiejszych czasach. To też jest symbol cywilizacyjny, zmian cywilizacyjnych, jakich jesteśmy świadkami. Przejdźmy do kwestii polityki, tej polityki wielkiej, która bezpośrednio nas, Polaków, dotyka. Rozmowa, wideokonferencja prezydenta Stanów Zjednoczonych i przywódcy Rosji.
Niewiele wiemy, ale w moim przekonaniu to, co wiemy, nie napawa optymizmem. Monachium 2.0?
No, to troszkę bym to ostrożniej formułował, bo jak sam wspomniałeś, niewiele wiemy. Wiemy, że to, co wiemy, też rzeczywiście nie nastraja optymistycznie, bo wydaje się, że Joe Biden zapomniał o dwóch takich aksjomatach, filarach polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych, co najmniej od drugiej wojny światowej. Pierwszym z nich jest taki aksjomat, który mówi, że ten, kto panuje w Europie, ten panuje na świecie. Joe Biden chce konkurować z Chinami, no ale zapomniał, że nie da się wygrać z Chinami, jeżeli w Europie będzie bałagan i rozgardiasz łagodnie.
Ale Adrianie, wejdę ci w słowo. Adrianie, bo mówisz pewną frazę, która była w 100%, w 120% prawidłowa w wieku XIX, była w 100% prawidłowa do połowy wieku XX, o tym, że kto włada w Europie, włada na świecie, ale po II wojnie światowej przewodniczący Mao, pytany o prawliwość tej frazy, powiedział tak: sprawy tego przylądka, miał na myśli Europę, nie są istotne dla świata. Czy to już nie jest anachronizm w tym momencie, powtarzanie, że Europa jest istotna dla świata? Może rzeczywiście bardziej istotne jest to, co dzieje się w Azji, konkretnie na Morzu Południowochińskim. Tam są główne szlaki transportowe, więc właśnie, czy nie jesteśmy już o dwa okrążenia do tyłu?
Nie, tak nie jest. Rzeczywiście dla Stanów Zjednoczonych ta rywalizacja z Chinami jest sprawą kluczową, bo Chiny, a nie Rosja są dla Stanów Zjednoczonych zagrożeniem. Natomiast wszelkie próby przeciągnięcia, czy taka Rosji na stronę amerykańską, czy Niemiec, które miałyby brać udział w tej krucjacie antychińskiej w zamian za koncesję, w zamian za zezwolenie na przykład na gazociąg Nord Stream 2, są po prostu ułudą. Taki koncern Mercedes na przykład ma 40% swoich zysków tego koncernu pochodzi z Chin, w związku z tym to jest po prostu brak rozsądku w tym wszystkim. To już doprowadziło do kompromitacji Stanów Zjednoczonych w Europie. Ja się boję, że Amerykanie, zanim zaczęli rywalizować z Chinami, to już te rywalizacje przynajmniej w strefie prestiżu przegrali. No ale też jest drugi aksjomat bardzo wyraźnie widoczny w polityce amerykańskiej, to jest niedopuszczanie do tworzenia jakichś lokalnych lokalnych imperiów, które w przyszłości mogłyby zagrozić interesom Stanów Zjednoczonych. No i tutaj patrzę w kierunku Niemiec, które są wyraźnie przez tę administrację amerykańską faworyzowane w roli takiego, nie wiem, zastępcy Ameryki na Europę, takiego gubernatora europejskiego Stanów Zjednoczonych. No to może przynieść, to jest po pierwsze bardzo niebezpieczne dla Polski, ale to może przynieść i przyniesie ogromne zagrożenia dla pozycji Stanów Zjednoczonych, co rozumie znakomicie spora część polityków amerykańskich, którzy na przykład toczą z administracją prezydenta Bidena zaciekły bój właśnie o sankcje na Nord Stream 2. Tutaj poprzedni prezydent Stanów Zjednoczonych, Donald Trump, doskonale rozumiał te dwa aksjomaty i wyjściem z tej łamigłówki było właśnie postawienie na Polskę, którą, ja przypomnę, Napoleon Bonaparte nazywał kluczem do sklepienia Europy, czyli takim punktem, który powoduje równowagę w Europie, balansuje wpływy Niemiec i Rosji i tym samym stabilizuje sytuację w Europie. Dodatkowo trzeba troszkę szerzej spojrzeć na to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, które są zakażone skrajnie lewicowymi prądami umysłowymi. Tam to troszkę przypomina sytuację przed II wojną światową. Tam też bardzo popularne były rozmaite ideologie lewicowe de facto w sensie paradygmatu myślenia, bo sam faszyzm też był w Stanach Zjednoczonych popularny, a to też jest marksistowska przecież ideologia. To powodowało, że potrzebne było aż Pearl Harbor, tak, żeby Stany Zjednoczone, żeby Amerykę wybudzić z takiej drzemki. Życzę Amerykanom, żeby aż tak tragiczne wydarzenia nie nastąpiły, ale boję się, że tutaj sprawa jest bardziej złożona niż tylko takie czy inne błędy obecnego, zresztą bardzo słabego, no ale lokatora Białego Domu.
Przyjrzyjmy się teraz sytuacji w Polsce, w tym zworniku do sklepienia Europy, czy raczej pod zwornikiem, bo wielu komentatorów i to od lat już twierdzi, że to, co dzieje się w polskiej polityce, jest wypadkową bardzo potężnych wektorów zewnętrznych, że tak naprawdę nie mamy tutaj do czynienia z naturalnym bojem politycznym między opozycją a aktualną większością, tylko tak naprawdę ścierają się potężne siły zewnętrzne.
Publikowane są sondaże, jesteśmy w ogóle królem sondaży. W żadnym kraju europejskim nie są codziennie publikowane sondaże poparcia, czasem nawet kilku sondażowni naraz. No i te sondaże wskazują na pewien stały spadek poparcia dla obecnej koalicji rządzącej, bo w końcu Zjednoczona Prawica jest koalicją, to waha się w okolicach 30%. Część opozycji już ostrzy sobie zęby na przejęcie władzy. Jakbyś ostatni tydzień upływający w polskiej polityce skomentował?
Sam zauważyłeś, że częstotliwość tych badań jest zbyt wielka. To jest duża pokusa dla różnych redakcji. Zlecenie takiego badania nie kosztuje aż tak dużo, a jest o czym pisać, jest duża cytowalność. Wartość tego jest taka sobie. Rzeczywiście rząd Zjednoczonej Prawicy boryka się z dwoma podstawowymi problemami wewnętrznymi, już troszkę abstrahując od sytuacji na granicy z Białorusią, od sytuacji na wschodzie Ukrainy, od sytuacji w Niemczech, które ogłosiły program imperialny budowy jakiegoś imperium karolińskiego. No ale my mamy tu w Polsce dwa poważne problemy, z którymi rząd jest problem, jak sobie z tym poradzić. Pierwszym z nich jest inflacja, bo rzeczywiście ceny drożeją i tę inflację generalnie można dosyć łatwo zwalczyć. To nie jest intelektualnie trudne, wystarczy radykalnie podnieść stopy procentowe i inflacja zostanie bardzo mocno ograniczona. No tyle, że kosztem takiej operacji zawsze i wszędzie i pod każdą szerokością geograficzną jest tak zwane schłodzenie gospodarki, które jest eufemizmem przykrywającym po prostu wzrost bezrobocia. I tutaj rząd zaproponował pewne instrumenty, bardzo nowatorskie. Zobaczymy, jakie one będą miały oddziaływanie na gospodarkę, no ale dążenie jest takie, żeby trzymać tę inflację pod kontrolą. Całkowicie się jej nie da zbić, bo źródła tej inflacji są na zewnątrz Polski, no ale trzeba je kontrolować tutaj w Polsce, jednocześnie nie powodując wzrostu bezrobocia, bo to małe bezrobocie no jest, ja bym określił jako najpoważniejsze osiągnięcie rządu Zjednoczonej Prawicy. Przypomnijmy czasy, kiedy to bezrobocie sięgało do 20%, w niektórych grupach wiekowych, jak wśród najmłodszych, do 50%. Ten rynek pracodawcy powodował to, że właśnie można było żądać od pań pracujących w supermarketach, żeby tam siedziały 8 godzin bez możliwości pójścia na kasie, jak to się mówi, bez możliwości pójścia nawet do toalety. No to zupełnie coś nieludzkiego. To się na szczęście skończyło. No ale też jest drugi problem, to jest sytuacja pandemiczna i tutaj ja bym powiedział, że problem polega na zerwaniu pewnego dialogu. <clears throat> Jakoś ktoś zresztą bardzo dba, żeby ten dialog między ludźmi wobec pandemii, wobec szczepionek, a ludźmi takimi jak ja, którzy się zaszczepili trzecią dawką i uważam, że no, powinniśmy przekonać wszystkich do tych szczepień, ale w drodze dialogu, a nie w drodze przymusu. Tymczasem mamy taki stan, w którym no, już tej wymiany myśli, o tę wymianę myśli jest coraz trudniej. Zawsze jak się pojawi, jak już się wydaje, że temperatura troszkę, emocje opadną, no to pojawia się jakiś pan, który proponuje, że na przykład 500+ wypłacać tylko zaszczepionym, a z drugiej strony pojawia się jakiś chuligan, który napada na punkty szczepień. Myślę, że o odnowienie tego dialogu, odnowienie wspólnoty, bo my możemy zwalczyć każdy problem, w tym również problem pandemiczny, jeżeli będziemy wspólnotą, jeżeli będziemy, szanując wszystkie różnice poglądów, no po prostu ze sobą lojalnie współpracować.
Od dawna już zwracają uwagę politolodzy, socjolodzy, uczciwi badacze, że wspólnota w Polsce została rozerwana, że nie ma narodu polskiego, są plemiona zwalczające się, a nie komunikujące. Ostatnia kwestia, o którą chciałem cię, Adrianie, spytać. Zjazd partii prawicowych, przedstawicieli partii prawicowych, partii sceptycznych i to nawet nie, jak się potocznie mówi, sceptycznych wobec Unii Europejskiej czy wobec Europy, bo przecież oni nie chcą odpłynąć z Europy, tylko partii sceptycznych wobec kierunku, w którym Unia Europejska zaczęła zmierzać. Zjazd został natychmiast nazwany przez media opozycyjne, przez polityków opozycyjnych zjazdem proputinowskim. Jak byś podsumował to spotkanie? No, nie doszło do tego, na co wielu liczyło, czyli uformowania jakiejś nowej siły politycznej w Parlamencie Europejskim.
Marcinie, to jest tak, że to nie od razu Kraków zbudowano, a konserwatystom jest trudniej budować różnego rodzaju międzynarodówki, bo no, siłą rzeczy zajmują się pomyślnością własnego narodu, własnych obywateli, a nie zbawianiem całego świata, jak to lubi robić lewica. Te rezultaty one będą. To jest bardzo trudne zadanie, bo tam no, dochodzą tak jak w polityce, na przykład są dwie partie włoskie, które ze sobą na terenie Włoch konkurują, prawicowe, na dodatek ich liderzy podobno nie bardzo się lubią, więc takich różnych animozji i różnych układanek tam jest sporo. Natomiast sprawa jest nadzwyczaj poważna, o której już troszkę zasygnalizowałem w poprzedniej wypowiedzi, bo oto trzy niemieckie partie tworzące od dziś, chyba dzisiaj dojdzie do zaprzysiężenia nowego rządu niemieckiego, tworzące rząd, no, napisały sobie w programie, że będą tworzyć jakąś federację czy Stany Zjednoczone Unii Europejskiej. No, taki twór musi być po prostu dekoracją dla niemieckiego imperializmu. W takim tworze nieuchronnie pierwsze skrzypce będą grali Niemcy. No i zwłaszcza my Polacy mamy prawo tutaj bić na alarm i obowiązek bić na alarm i głośno pytać, co to wszystko ma znaczyć. Tam są bardzo niebezpieczne postanowienia, bo ta federacja ma, tam jest no wprost expressis verbis napisane, ta federacja ma być tworzona w oparciu o traktaty, ale jeżeli się nie da, no to w oparciu o właśnie te takie prawotwórcze decyzje, na przykład Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To jedna sprawa. Druga sprawa, no to spójrzmy na skandal opisany przez francuski, zresztą lewicowy dziennik Libération, opisujący no, pewien stan, którego my się domyślaliśmy od pewnego czasu, no ale teraz już widać jeden do jednego, że po prostu fundamenty tej Unii Europejskiej są zgniłe do samego spodu. Tam jest, to jest obraz takiej brudnej wspólnoty, w której no, działaniom lobbyingowym, rozmaitym handlom, wpływami podlegają zarówno ci sędziowie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, którzy mieli być przecież strażnikami traktatów. No, można zadać biblijne pytanie, kto upilnuje strażnika, ale to wszystko wymaga naprawdę bardzo pilnej zmiany polegającej na stworzeniu równowagi, bo co jest przyczyną takiego, główną oczywiście, takiego stanu rzeczy, to jest brak jakichkolwiek mechanizmów kontrolnych. Przecież w tym TSUE nie ma żadnej izby dyscyplinarnej. Kto by miał, <laughs> ja się pytam, kto by miał wyjaśnić tę aferę opisaną przez dziennik Libération, bo jakoś trudno mi sobie wyobrazić, kto to by miał być. Ale też nie ma, brak jest balansu politycznego, bo w normalnym świecie no to jest tak, że jest rząd i jest jakaś opozycja, jakaś większość, jakaś mniejszość, no ale ta mniejszość jakoś kontroluje tę większość mechanizmami demokratycznymi. Tymczasem no, w ostatnim tygodniu pani Róża Thun przecież zgłosiła taki postulat, żeby tych konserwatystów funkcjonujących na terenie Parlamentu Europejskiego otoczyć takim murem, żelaznym kordonem, nie dopuszczać ich w tym podziale stanowisk wewnątrz Parlamentu Europejskiego. No, to już jest coś, co powiedziałbym zwiastuje jak najgorzej, bo to zwiastuje po prostu zgniliznę, która będzie postępowała coraz dalej.
Ależ nie. No tak, podaj przykład.
Dobrym przykładem takiego stanu rzeczy w przeszłości, co prawda dotyczącym jednego kraju, są Włochy, które przez lata trzymały za takim żelaznym kordonem komunistów włoskich. Z wiadomych powodów, tutaj może o historii mniej, ale to się skończyło no, tym, czym się skończyło, no, gigantyczną korupcją we Włoszech, upadkiem tych tradycyjnych partii politycznych, gigantycznym wzrostem znaczenia rozmaitych mafii i tym podobnych tworów. No,
Adrianie, mnie to absolutnie nie dziwi, to co mówi eurodeputowana w tej chwili z ruchu Szymona Hołowni, tak, Polska 2050, pani Róża Thun, dlatego że ona już od lat no, i należy do grupy Spinelli w Europarlamencie i to, co ona mówi, jest tylko rozwinięciem pewnych tez podanych expressis verbis i w pismach Spinellego, i w pismach przedstawicieli szkoły frankfurckiej, Marcusego, tak, słynny, coraz bardziej znany, może nie tyle słynny, ale znany esej Tolerancja represywna, tak?
proszę.
Można to ująć krótko. Nie ma wolności dla wrogów wolności. A kto decyduje o tym, gdzie jest wolność? No my, którzy się akurat dorwaliśmy. Rzeczywiście czasy idą ciekawe na Europę. Będziemy to na pewno komentować, jak długo się tylko da. Tobie, Adrianie, bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Naszym gościem był Adrian Stankowski. Ja, żegnając się z Państwem, proponuję oczywiście kolejną sumę w następny piątek. Marcin Bąk, do zobaczenia.